Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku Jeździmy z Nord Auto. Dzisiaj naszym gospodarzem jest pan Kamil Gawryś, kierownik serwisu w salonie Nord Auto w Olsztynie, który opowie o akcji Napędzamy cztery koła, która jest dedykowana dla właścicieli samochodów marki Volvo z napędem na cztery koła. Panie Kamilu, na czym polega ta akcja?
Dzień dobry. W zasadzie wszystko Pan już powiedział. Akcja dotyczy naszych aut wszystkich napędzanych na cztery koła, aut przede wszystkim starszych niż dwa lata.
Mhm.
Celem akcji jest utrzymanie wysokiego poziomu bezpieczeństwa naszych samochodów. Akcją promocyjną objęte są wszystkie auta Volvo posiadające napęd na cztery koła starsze niż dwa lata.
Starszy jest dwa lata. Rozumiem, że tu nie ma znaczenia, czy to jest silnik benzynowy, czy silnik diesla.
Nie, wszystkie.
Dobrze.
Wszystkie starsze niż dwa lata.
W ramach tej akcji e, jakie są e, robione, co jest serwisowane? O tak spytam.
Akcja ma dosyć duży przekrój. Naprawy obejmują, mogą obejmować elementy począwszy od wymiany olejów, filtrów, poprzez naprawę układu sprzęgła, wymianę rozrządów. Akcja jest bardzo szeroka.
Mhm. Czy,
Rabaty w akcji obowiązują aż do czterdziestu procent. Niestety akcja jest zawężona w czasie tylko do końca roku.
mhm. Czy, czy, czy podczas tej akcji szczególny nacisk kładzie się na układ napędowy ze względu na dedykację?
W zasadzie tak.
Mhm.
Natomiast akcja ma na celu utrzymanie naszych samochodów w możliwie najwyższym, na, na najwyższym poziomie sprawności. Zapraszamy wszystkich posiadaczy czteronapędowych Volvo na kontrolę samochodu. Po wcześniejszym umówieniu oczywiście wizyty, żeby cała wizyta przebiegła łatwo i sprawnie.